Cześć, witam Was w kolejnym odcinku amatorskiej strefy A S G. Ja jestem Sławek, jakby mnie ktoś jeszcze nie oglądał. Ze mną oczywiście mój pies Zoja. I jesteśmy dzisiaj, wchodzimy właściwie e, przez dzielnicę Grabówek, przez starą jednostkę e, do Trójmiejskiego Parku Krajobrazowego. Tam wytyczyłem sobie trasę. Mm, chcę zrobić dzisiaj dziesięć kilometrów. E, mój plecak, kurde wieje, mam nadzieję, że to nie będzie przeszkadzać. E, mój plecak waży osiemnaście kilo. E, przez to wszystko, co e, chcę pokazać Wam dzisiaj w odcinku. I stwierdziłem, że nie będę tego nagrywał się w kanciapie, tylko nagram to właśnie w lesie. I, i jest to po prostu powód też do tego, żeby wyjść do, do lasu na dłuższy, na dłuższy marsz. Co zresztą robię dosyć często, ale rzadko to nagrywam. I to jest też mm, temat dzisiejszego odcinka, że postanowiłem trochę więcej nagrywać, zabierać po prostu kamerę na te moje spacery po Trójmiejskim Parku Krajobrazowym. Jestem też w trakcie dogadywania, powiedzmy, miejsca, gdzie będę mógł biwakować i gdzie będę mógł rozpalić ognisko. Więc w tą stronę kanał będzie szedł. Oczywiście będą kolejne recenzje. Będzie snajperka, będzie jeszcze jakiś pistolet nowy. Także kanał się nie zmienia zbyt mocno, ale postanowiłem nagrać właśnie też takie moje outdoorowe wyjścia i pokazać, jak wygląda przyroda w Trójmieście. Więc jeśli macie ochotę na dzisiejszy odcinek, zapraszam. Dochodzę tutaj do tak dosyć popularnego szlaku, który w zasadzie zaczyna się na, na Chylonii, a kończy się, w sumie otacza całą Gdynię i bardzo często tutaj w niedzielę chodzi mnóstwo ludzi. Bardzo popularny szlak. Tak jak mówiłem, ja tych szlaków unikam, przejdę nim tylko kawałeczek, przejdę nim kawałeczek i, i pójdę, pójdę gdzieś w tamtą stronę. Także lecę. O, pies zadowolony, bo właśnie znalazł sobie kałużę, jak to labrador. Lecimy dalej.
Szybki przystanek, żeby Wam pokazać. To jest, jak widzicie, takie miejsce. Tu jest pomnik oczywiście. Miejsce, gdzie można sobie przystanąć. Można sobie nawet coś zjeść, się napić spokojnie. Ja z tego szlaku za chwilkę odbijam, ale chcę Wam to pokazać, bo miejsca są naprawdę na takie zwykłe spacery z żoną przykładowo. Także jedziemy dalej. No i przytechałem ten ciężki plecak właśnie po to, żeby mm, pokazać, czym się żywię na biwakach, na wyjazdach, a czasem nawet na po prostu zwykłych takich dłuższych wyjściach e, do lasu. I o tym będzie dzisiejszy odcinek. Zapraszam. Dzisiaj ten odcinek z tej perspektywy, wybaczcie, ale nie brałem tego swojego ciężkiego statywu, bo jeszcze dołożyłby, a ten plecak dzisiaj i tak już waży z osiemnaście kilo. Więc zacznijmy. Odcinek jest o tym, co zabieram ze sobą na milsima, na biwak, na wyjście do lasu. Tak jak dzisiaj na przykład, wiem, że będę dobrych parę godzin, więc zabrałem ze sobą oczywiście coś, co mogę pewnie dzisiaj zjeść, chociaż trudno powiedzieć. Zawsze mam ze sobą kawę, herbatę, jak mówiłem w poprzednim odcinku. Więc co zabieram? Zobaczcie. No to jedziemy. Kubek, a to nie dzisiejszy temat. Pierwsze, co e, zabieram ze sobą, to są dania gotowe z podgrzewaczem, żeby były na ciepło. Jak sami doskonale wiecie, na milsimach często nie ma czasu zjeść czegoś na ciepło, nie ma czasu wyciągnąć kuchenki, podgrzewać i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest świetne rozwiązanie. piętnaście minut, przychodzi się do obozu, wrzuca się to do podgrzewania i można uzupełniać swój szpej, czy tam robić coś innego. To jest proste rozwiązanie. W środku jest taki szpikulec, wbijacie go w te dziurki, które są tutaj, zostawiacie to na piętnaście minut i jedzenie jest gotowe. Akurat tu jest kurczak w sosie węgierskim, akurat takiego jeszcze nie jadłem. Zamówiłem sobie chyba ze trzy, każdy inny. Poprzednie dwie były naprawdę super. Mam wrażenie, że fasolka tam po bretońsku, bo ostatnio ją jadłem, była naprawdę tak, jak bym powiedział, mamowa. Więc można sobie ewentualnie ktoś przyprawić, bo ona jest taka, wiecie, średnio, średnio ostra.
I to jest jedno z fajniejszych rozwiązań. Oczywiście nie jedyny, tych rozwiązań jest więcej, jak za chwilę Wam pokażę. Do tego zabieram ze sobą zawsze takie chlebki. Ten też kupiłem, nie wiem, za dwa złote czy jakoś tak, bo są spakowane i to jest jednorazowe akurat. Nie mam możliwości jakoś pakowania sobie, żeby sobie kupić dużą paczkę i sobie to jakoś popakować. A to jest właśnie takie fajne, bo jest niewiele tego, a jednorazowo wystarcza. Tu mam, tu mam kuchenkę, to już nie będę Wam pokazywał. Tu mam dużo różnych rzeczy. A, tu mam część rzeczy z racji żywnościowych, których po prostu nie zjadłem. Ale zabrałem, dlatego że po prostu dzisiaj to pewnie zjem. Ciastka, nie ciastka, chrupki. To, co jest w racjach. Co jeszcze? Przyniosłem to wszystko, żeby Wam pokazać, co zabieram. Ewentualnie możecie sami potem zdecydować. No, oczywiście konserwy. To jest zwykła konserwa z Lidla. E, też spoko, też szału nie ma. Batoniki. Ja mam na przykład musli, mam też orzechy. Te są akurat solone. Wiem, że już teraz są takie bez soli, więc na pewno lepsze, bo sól jednak wysusza. Czarna czekolada. Ta nie ma, ta ma i tak jest tylko siedemdziesiąt procent czekolady w czekoladzie. <laughs> Czekolady w czekoladzie. Są takie, które mają dziewięćdziesiąt procent kakao. Polecam. Batony, batony proteinowe. Idziemy dalej. O, to jest to, co bardzo lubię. Świetna sprawa, naprawdę. Po kilku godzinach, jak już batoniki coś tam przegryziecie i macie ochotę na coś, a jesteście w lesie, gdzieś idziecie i tak dalej, to to jest fajne, bo mm, można to trochę żuć i jest no mega, mega smaczne. Ja to bardzo lubię. Można to oczywiście zrobić samemu, nie mam po prostu suszarki do grzybów na przykład, czy do mięsa i można to zrobić tanim kosztem samemu, worek strunowy i super sprawa. Polecam każdemu. Bardzo to lubię, naprawdę ekstra. Co jeszcze? To są moje ulubione puszki. Kupiłem je w Preppers, Preppers Shop, Preppers, sklep Preppers po prostu. Naprawdę, tu nawet napisane dziewięćdziesiąt osiem, dziewięćdziesiąt osiem procent mięsa. Bez konserwantów, bez glutenu. Naprawdę są świetne. Jest ich kilka rodzajów, poszukajcie Preppers sklep i tam jest dużo różnych rzeczy, jeśli chodzi o jedzenie. To jest ich taki produkt, który oni tam sami robią, więc naprawdę gorąco polecam, bo jest naprawdę taka mięsna, mięsna, solidna i nie jest to, no zawsze te puszki są dosyć ciężkie, a ta, mam wrażenie, jest taka, nie wiem, czy puszka jest, czy coś, ale są naprawdę, polecam, polecam. Co tu jeszcze mam? Kolejny batonik proteinowy.
E, tu mam co? Słonina wojskowa z czosnkiem. Jeszcze tego nie jadłem, no bo tego jest dosyć dużo. I tak czekam na jakiś większy wyjazd i wtedy z chlebkiem, czy na taki jak dzisiaj wyjście. Nie zabrałem zwykłego chleba, więc takiej słoninki nie będę jadł. Także słoninka, idziemy dalej. Co my tu mamy? A, to jest fajna rzecz też. No ja dużo kombinowałem, dużo oglądałem i sprawdzałem, co bym mógł ze sobą zabrać, a żeby było też urozmaicenie. To jest, to ma jedną podstawową zaletę, jest lekkie. Można to złożyć, zalewa się to tylko wodą i, i można jeść. I jest smaczne. Byłem też zdziwiony, że takie suszone liofilizaty mogą być takie smaczne. To naprawdę jest warte polecenia. Co jeszcze mam? Eee, a, też liofilizowane innej firmy. Tej firmy jeszcze nie jadłem, ale myślę, że tu jakieś mięsko jest suszone, więc y, dla próby lubię, lubię poeksperymentować. Y, mówię, bo często wychodzę do tego lasu, to zawsze można butelka wody, y, kuchenkę mam ze sobą zawsze, podgrzewam wodę, zalewam i jedzonko jest gotowe. Co jeszcze tu mam? A, to już jest to jest co innego. A, no właśnie. To już wiecie, co to jest. To jest polska racja żywnościowa. Tą kupiłem. Ja te racje kupuję wtedy, najczęściej kupuję je na jesień. Czemu? Bo mam wrażenie, że wtedy są po prostu tańsze. Można je kupić na O L X-ie od ludzi, te polskie racje żywnościowe, naprawdę za, kurde, nie pamiętam, dziesięć złotych? Chyba dziesięć złotych. E, także poszukajcie dookoła swojego miasta, podjechać. E, żołnierze to sprzedają, podejrzewam, że to są żołnierze, nie wiem, nie pytałem, ale dostają to na poligonach gdzieś tam i potem chcą się tego pozbyć, a dla nas e, od czasu do czasu taka racja to jest jakaś fajna odmiana. Wszystkiego trzeba spróbować, ja tak uważam, e, bo, bo czemu nie? E, co jeszcze mam? A, wziąłem jeszcze, kupiłem to sobie jakiś czas temu. E, tego nie rozpakowałem, bo jadłem to od kolegi. To jest y, racja żywnościowa Ocean Race, y, Seven Ocean, Ocean Race, y, Seven, y, Seven, Seven Oceans. I w środku są takie kosteczki. Na pewno znajdziecie gdzieś w internecie, ja wam tylko pokazuję, co ja mam. E, kupiłem to tak bardziej W razie już naprawdę W, żeby mieć. To jest, można to jeść na sucho, można to z, rozcieńczyć z wodą, można do tego dodać na przykład coś z racji żywnościowej, często są jakieś rodzynki yy, i można sobie to pomieszać. Jest to jakaś, bo nie zawsze, tak jak ja mówię, no nie, nie zawsze się to wszystko zje i wtedy można to z tym zjeść razem, rozmo-, roz, rozmoczyć to, zrobić z tego taką papkę, do tego dodać sobie na przykład jakieś rodzynki yy, czy coś w tym stylu i też fajne rozwiązanie. Same pić się strasznie po tym chce, nie? Jak trochę tego zjecie, taką kostkę, to, no to trzeba to naprawdę popić. Gdzie coś jeszcze zabrałem? O, dajcie sprawdzę, bo już tak bo wrzucałem, wrzucałem, wrzucałem. A, i wziąłem jeszcze, o, ostatnią rzecz, czyli kolejną rację żywnościową. Tak jak pokazywałem, właśnie to jest część tej racji. Na pewno znajdziecie dużo y, ludzi, którzy to pokazują, co jest w środku. Ja tego dzisiaj nie będę robił, ja tylko wam pokazuję, co, co ja ze sobą zabieram. A wy zdecydujecie, co tak naprawdę potrzebujecie. To jest kolejna rzecz. Jak ostatnio na Milsimie było, rozpakowałem sobie to. Wyciągnąłem sobie tą główną rację żywnościową, która tam była. Danie główne z podgrzewaczem. Włożyłem to do tej mojego pasa tutaj z boku, bo zajęło mi mało miejsca. Do tego wziąłem jakieś batoniki, tam jak wam pokazywałem, na tej mojej kieszeni mam na miejsce na batoniki. Wodę macie, w przynajmniej ja mam w camelbagu, tej wody tam naprawdę do tego podgrzewacza nie potrzeba za dużo. I nie wiadomo, jak długo będziecie, a zawsze macie ciepły posiłek, więc to też jest rozwiązanie. Dla mnie chyba, jeśli chodzi o milsimy i gdzieś tam idziecie do lasu, tak jak ja, myśmy poszli, nas nie było, nie wiem, z osiem godzin chyba, do bazy nie wracaliśmy, no to człowiek zgłodniał, chciał zjeść coś ciepłego, to mówię, no nie całą rację oczywiście, ale tą, tą danie główne. Potem właśnie zostają na takie mniejsze wypady, zostają właśnie na przykład chrupki, e, jakieś serowe, a tu jest ciasteczko, mm, a tu jest też ciasteczko, bo ja nie jestem takim fanem słodyczy, więc mm, też polecam te racje żywnościowe, one nie są najlepsze. Ja wiem, że na, ja mówię o milsimach. Biwaki to jest też zupełnie inna bajka, bo tam musimy mieć wszystko na sobie, tak? Musisz mieć wszystko ze sobą, i kulki, i karabin, i no, no ja wiadomo, wszystko ze sobą. Tej kuchenki już nie wrzucicie do, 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 do kamizelki czy do pasa, bo będzie za duża i za ciężka, a wiadomo, każdy gram się liczy. Jeśli jedziecie na biwak, gdzie możecie daleko nie idziecie od auta przykładowo, to możecie sobie zabrać, oczywiście ja też wolę zabrać sobie jajka, zabrać sobie boczek, kiełbaskę, rozpalić ognisko, jeśli można, bo w lesie, w lasach państwowych nie wolno tego robić, tylko w wyznaczonych miejscach oczywiście. Więc y, oczywiście, że wolę sobie zrobić jajecznicę rano, ale często po prostu nie ma na to czasu albo ochoty, y, więc to jest y, Te wszystkie rzeczy to są dla każdego coś miłego, może tak. Pewnie, że można sobie wziąć na taki zwykły biwak coś takiego, sobie spróbować, czy Wam to smakuje. E, i zdecydować się e, samemu. Ja tego nakupowałem, mam tego więcej. Mówię, i rację M R E kupowałem chyba po piętnaście złotych. Mm. I jeszcze do przyszłego roku są mają, a kupiłem je rok temu, chyba kupiłem z dziesięć od razu, bo mówię, po piętnaście złotych ktoś to sprzedawał. Miały wtedy dwa lata gwarancji, dwa lata jeszcze do spożycia, więc e, trzeba szukać, naprawdę szukajcie, e, czekajcie na, se-, na poza sezonem, czyli tak jak teraz już jest jesień, za chwilę będzie zima, zrobi się chłodniej, mniej ludzi wychodzi do lasu, jest mniej gier, takich właśnie mm, milsimów czy tak dalej i wtedy spada popyt na to i ludzie obniżają cenę i warto wtedy właśnie, właśnie zimą kupować sobie, myśląc już o letnich wypadach, i można to kupić za, za dziesięć piętnaście złotych. M R E są troszkę droższe, te polskie racje są tańsze. Na O L X-ie po dziesięć złotych. No tyle, że ja je odbierałem samemu, więc jakby były przez to tańsze, bo pewnie paczka jeszcze tam parę groszy i coś tam. A też są całkiem, całkiem, całkiem dobre. No, porównywalne bym powiedział. Są inne, ale, ale tutaj jest dżem, tu jest ciasteczko, także puszki, suszone jedzenie. Te puszki po-, polecam, polecam ten sklep Preppers, oni mają dobre jedzonko, naprawdę. No i dobra, jeśli chodzi o jedzenie, to by było tyle. I zapraszam jeszcze na krótki spacer po Trójmiejskim Parku Krajobrazowym. Jedziemy dalej. Taki kupiłem to już jakiś czas temu, ale to taki bonus do odcinka. Kupiłem sobie piłę już dawno temu, potrzebowałem kiedyś piłę do cięcia. Tam chciałem sobie jakiś regał zrobić i potrzebowałem coś, a nie było prądu. Kupiłem sobie w sklepie narzędziowym firmę, piłę firmy Wurt. A to mam już ją ze trzy lata. Spróbujemy. Zobaczymy, znalazłem kawałek drzewa, ono jest mokre, ale zobaczymy jak nie. Oho. O, to bo jest mokre, jest zgnite, ale, ale całkiem spoko. Nie, ten odcinek się jeszcze nie skończył. Tak jak powiedziałem, to będzie pierwszy z cyklu. Hmm. Idę dalej. W tym mieście w Gdyni zbudowali nową estakadę i nie miałem nigdy okazji przejść pod nią. Tam samochodem się jeździ, ale, ale się nie przechodzi pod nią, więc dzisiaj postanowiłem właśnie się przejść w tą stronę i zobaczyć, zrobić parę ujęć, parę zdjęć i zobaczyć, jak to wygląda od, od spodu. Potem kawka, może coś zjemy. Jedziemy dalej.
Dość szybko zrobiłem to swoje kółeczko, które zaplanowałem. I wróciłem na szlak, na którym zaczęliśmy. Jest jeszcze młoda godzina, nie wiedziałem, że mi tak szybko pójdzie. Dlatego przejdziemy się jeszcze kawałek. No i dzisiaj minęło gdzieś około czterech pięciu godzin. No, cztery godziny co najmniej. Wracam do domu już. Ale w związku z tym, że wymyśliłem sobie, że będę Wam pokazywał te e, moje wyjścia do lasu, pomyślałem, że dobrze by było jednak mieć e, coś, żeby zanocować, żeby to było ciekawsze i dla mnie, i dla Was. No i zastanawiam się, bo mój namiot stary jest za ciężki, żeby z nim chodzić. Dzisiaj te dwadzieścia kilogramów plecaka no dało mi, dało znać o sobie. I zastanawiam się, czy kupić norkę, czy jakiś lekki namiot, czy tarpa i, i hamak. Skłaniam się bardziej ku namiotowi, ponieważ będę miał gdzie schować sprzęt w razie czego, jak będę zdecydował na noc, a niestety w hamaku mam takie obawy, że jeśli go zostawię gdzieś tam pod hamakiem, a zasnę, nie będę czujny, to hamak może się nie sprawdzić. Więc napiszcie w komentarzu, co sądzicie, co myślicie, co byście chcieli zobaczyć. Tak jak już powiedziałem, plany są szersze. I to by było tyle. Jeśli Wam się odcinek podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli możecie, komentujcie, subskrybujcie. Jak mówię, to zawsze taka motywacja do pracy. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!